Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, 30 października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, przychodzą do Pana Jezusa faryzeusze, którzy mają szczere zamiary, aby ostrzec Pana Jezusa przed niebezpieczeństwem, jakie grozi ze strony Heroda Antypasa. W odpowiedzi na to Pan Jezus mówi o swojej ogromnej świadomości, całkowitej świadomości tego, na czym polega Jego misja i Jego przyszłość. Gotów jest poświęcić swoje życie do tego, żeby wypełnić swoją misję aż do końca, łącznie z tym, że może nawet oddać życie za swoje owce. Kiedy czytam tę Ewangelię o tej odwadze Pana Jezusa i o tej ogromnej świadomości ponoszonego ryzyka dla Królestwa Bożego, to przypominają mi się moi współbracia z mojego zakonu franciszkanów konwentualnych. Najpierw dwóch, ojciec Herman i ojciec Achilles, w czasie II wojny światowej, kiedy objęli placówkę w Pierszajach po proboszczu, który uciekł ze strachu, otrzymali informację: ojcowie, nie wychodźcie jutro z plebanii. Niemcy będą wszystkich ludzi aresztować, zamkną w stodole i spalą żywcem. Natomiast jeśli wy nie wyjdziecie na zewnątrz, nic wam się nie stanie. I rzeczywiście ojcowie zostali na plebanii. Opowiadała o tym gospodyni, która obserwowała to wszystko, co się działo. Ojcowie, patrząc przez okno, widzieli, jak ludzie są pędzeni jak bydlęta do stodoły, w której mieli być spaleni żywcem za pomoc partyzantom w czasie II wojny światowej. I okazuje się, że kiedy ojcowie patrzyli na tych swoich podopiecznych, powiedzieli takie zdanie: pasterze powinni być tam, gdzie są owce. Wyszli na zewnątrz. Próbowali pertraktować z Niemcami i w związku z tym, że wzięli na siebie wściekłość okupantów, ludzie zostali wypuszczeni ze stodoły, natomiast oni dotkliwie pobici zostali zaprowadzeni do stodoły i spaleni żywcem. Świadkowie mówią, że kiedy prowadzili ojców, oni drżeli, byli świadomi tego, co im grozi, co za chwilkę nastąpi. Natomiast nie zwątpili w to, że warto było. Ci wszyscy ludzie przeżyli i opowiadali jako świadkowie o tych wszystkich wydarzeniach. I dwóch kolejnych braci, również błogosławionych z zakonu franciszkanów konwentualnych, to ojciec Zbigniew i ojciec Michał. Są to męczennicy z Pariacoto z Peru. Byli ostrzegani wielokrotnie przez Świetlisty Szlak, przez taką organizację parakomunistyczną, która ostrzegała, że jeżeli będą uświadamiać ludzi, to zatrzymają, opóźnią moment rewolucji. A zmierzali do tego, żeby ludzie po prostu chwycili za broń i sprzeciwili się wobec państwa. Natomiast ojcowie zajmowali się edukacją i pomagali tym wszystkim ludziom, aby sami zaczęli myśleć i organizować sobie życie bez oglądania się na kogokolwiek. W związku z tym zostali zabrani przez świetlisty szlak i zamordowani. Kochani, te dwa przykłady tych podwójnych braci, tych z II wojny światowej i tych z Peru z naszych czasów, mówią o takiej świadomości, która powinna również nas czasem może zawstydzać. I teraz pytanie do nas, czy my jesteśmy gotowi w sposób świadomy podjąć ryzyko związane z ewangelizacją, wiedząc o tym, że wielokrotnie będziemy oskarżani, że będziemy atakowani, wyśmiewani, spychani na margines. I Pan Jezus mówi do ciebie: nie bój się, nie lękaj się, jestem z tobą, bądź odważny. Dasz radę, wielu świadków wiary przed tobą dało radę, ty również dasz radę, nie w oparciu o własne siły, ale w oparciu o moc Bożą. I być może tutaj na ziemi nie otrzymasz żadnych dyplomów, pucharów, żadnych nagród, orderów. A nawet jeśli dostaniesz, to natychmiast znajdą się ludzie, którzy będą chcieli w jakiś sposób upokorzyć cię i powiedzieć ci, że kompletnie na to nie zasługujesz. Nagroda dla ciebie jest w niebie. I często tutaj na ziemi będziesz pomijany, niezauważony. Natomiast tam w niebie Pan Jezus czeka na ciebie i ma specjalne miejsce dla tych wszystkich, którzy wytrwali aż do końca.
Na zakończenie, kochani, z Bostonu, w stanie Massachusetts w Stanach Zjednoczonych, Boston Comment przekazuje wam teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.